Dzień dobry, Jacek Zdybski, dermatolog praktykujący w Ostrowcu Świętokrzyskim. Dzisiaj chciałbym wyjaśnić temat kolagenu. Co to jest ten kolagen? Więc najprościej powiedzieć, że kolagen to jest takie białko, które jest głównym i najważniejszym składnikiem tkanki łącznej, która występuje w skórze, w mięśniach, w, w ścięgnach, w kościach i tworzy taką strukturę, rusztowanie, na którym wszystko inne jakby jest zawieszone. Kolagen jest produkowany w skórze właściwej przez fibroblasty, czyli takie komórki. Te komórki łączą ze sobą aminokwasy, głównie prolinę, hydroksyprolinę i glicynę, i one po prostu łączą je w takie większe łańcuchy i tworząc e, takie większe białka kolagenu. I do tego procesu tej produkcji potrzebują witaminy C i miedzi. To są takie czynniki, które są bardzo potrzebne. I jest taka równowaga, jest cały czas produkcja i degradacja tego kolagenu. I produkcja jest gorsza wtedy, kiedy brakuje tych czynników, które służą do produkcji, czyli na przykład brakuje witaminy C, mamy deficyt witaminy C, albo nie jest wchłaniana, albo nie jest go odpowiednia ilość w organizmie, nie w diecie, albo są jakieś mutacje, które powodują, że dany pacjent słabo produkuje ten kolagen, na przykład taka choroba rzadka Ehlers-Danlos. Natomiast degradacja jest, czyli niszczenie kolagenu jest y, związane z tym, że z wiekiem jest coraz większe, czyli z wiekiem coraz gorzej, więcej jest degradowane i to jest normalne, starzejemy się. Poza tym słońce, czyli im więcej słońca, y, tym bardziej uszkadza nam się kolagen, im więcej się go degraduje. Dodatkowo jeszcze papierosy, palenie papierosów, zanieczyszczenie środowiska i dieta. Czyli na, jak zauważyć można łatwo, na większość tych rzeczy mamy pewien wpływ, czyli e, zmodyfikując nasz sposób życia, możemy wydłużyć to, e, jak dobrze będziemy wyglądać w przyszłości. Czyli co możemy robić? Jeżeli mamy, mówimy o słońcu, no to unikamy słońca, gdyż wiadomo, że ono uszkadza nam kolagen, czyli stosujemy kremy z filtrem, szerokie kapelusze i ubrania takie, które nam y, blokują przejście światła. Staramy się nie palić papierosów, unikamy zanieczyszczonego środowiska, czyli najlepiej by było się wyprowadzić gdzieś, gdzie jest czystsze powietrze, czystsza woda, czystsza natura. I rzeczą, na którą mamy duży wpływ, jest dieta. Okazuje się, że taka optymalna dieta zawiera gdzieś jeden miligram na kilogram masy ciała na dzień białek i dodatkowo musi być bogata w witaminę C i miedź. To są wtedy do, tym, tych czynników dodajemy organizmowi, który może produkować sobie wtedy ten kolagen.
Czyli co jeść? Dużo owoców i warzyw, dużo pełnoziarnistych produktów, tak samo zioła, orzechy, szczególnie orzechy nerkowca, także strączkowe wszystkie rośliny, trochę owoców morza, trochę nabiału, białe mięso, czerwone mięso, gdyż tam są też aminokwasy, które nam potrzebne do produkcji kolagenu. Co możemy jako lekarze zrobić, żeby pomóc pacjentom utrzymać kolagen w dobrej ilości i dobrej jakości? A więc przede wszystkim edukować pacjentów o diecie, mówić im o to, że mają starać się jeść produkty, które zawierają właśnie te aminokwasy, które służą do produkcji kolagenu, czyli prolinę, hydroksyprolinę, glicynę, a także produkty bogate w witaminę C, w miedź, czyli taka dieta śródziemnomorska jest dosyć optymalna w tym zakresie. Dodatkowo możemy zachęcać do tego, żeby unikali słońca, nie palili papierosów i patrzyli na, na skażenie środowiska. A jeżeli chodzi o, o leki, to tak, można suplementować kolagen i tutaj lepsze są hydrolizaty kolagenu doustne niż y, czysty kolagen, dlatego że lepiej się wchłaniają, są lepsze mają rezultaty w badaniach klinicznych. Y, Najlepsze są takie, które mają dodatkowo w składzie też witaminę C. Mogą być pochodzenia mineral zwierzęcego i morskiego. Lepsze te morskiego, dlatego że jest mniejsze ryzyko zanieczyszczeń w tych produktach i są przeważnie lepszej jakości. Warto zwrócić uwagę też, z jakiego kraju pochodzi dany produkt, czyli kraj producenta się liczy. Jeżeli to jest jakiś niepewny chiński czy innych krajów, które nie mają pewnych standardów spełnianych, to ten produkt może być gorszy niż taki, które mają jakieś dobre certyfikaty i udokumentowane działanie w badaniach klinicznych. Dodatkowo miejscowe preparaty retinoidów okazuje się, że są bardzo skuteczne w poprawianiu jakości kolagenu, czyli kremy przeważnie na receptę, które zmniejszają działanie takich enzymów, które degradują kolagen, czyli wydłużają, jakby poprawiają jakość kolagenu, a także lepiej układ-, dzięki nim lepiej się układa ten kolagen we włóknach, czyli ma lepszą strukturę. Dodatkowo jeszcze takie miejscowe preparaty alfa-hydroksykwasów i też preparaty, też zabiegi typu podawanie fibroblastów, które na przykład takich, kultyw-, takich fibroblastów ludzkich, które są hodowane i one potem produkują trochę tego kolagenu. Nie są to duże ilości, ale zawsze trochę może pomóc. Dodatkowo zabiegi typu laser frakcyjny czy zabiegi fal radiowych, które podgrzewają tkanki i też pobudzają do produkcji kolagenu. Jeszcze innym sposobem jest podawanie kwasu hialuronowego, który też podając go zewnętrznie powodujemy, że kwas hialuronowy jakby pobudza tworzenie dodatkowych cząstek kolagenu przez fibroblasty. Dziękuję.